Tu jest, koło ludzi, tu o tą ta, e! E, gościu, dawaj tu, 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 tu. Dobry. Bo ja wybrałem centralną PKP, tak? A na wschodzie, jak chciał, jest bliżej. Rozumiesz, nie rozumiesz? Nie rozumiesz? E, sorry, dobra, e, You speak Polish? Oh, okay, no, okej, to No, okej. O, chuj bentzik. Się